Witam Was w kolejnym, bardzo nietypowym odcinku, w którym chciałbym Wam powiedzieć o rzeczy pozornie bezsensownej, czyli overclockingu układu RA8875. Dlaczego jest to rzecz bezsensowna? Ano dlatego, że budując układ elektroniczny, naszym priorytetem numer jeden jest stabilność. Zdecydowanie nie chcielibyśmy, ażeby działanie lub niedziałanie naszego układu zależało od np. warunków atmosferycznych, temperatury czy naszego humoru. Dlaczego wobec tego w ogóle poruszam temat overclockingu? No z kilku powodów. Pierwszym powodem jest to, że po prostu mogę. Drugim powodem jest to, że czasami może to być niezła zabawa. No i trzeci powód, dla mnie najważniejszy, to możliwość nauczenia się czegoś nowego. I o tych właśnie nauczkach, które płyną z overclockingu, powiem Wam w drugiej części tego materiału. Zerkając do noty katalogowej układu RA8875, zauważymy, że maksymalna zalecana przez producenta częstotliwość zegara systemowego to 60 MHz. A co gdybyśmy to zalecenie złamali i tą częstotliwość zwiększyli? Najprawdopodobniej, o ile to w ogóle by zadziałało, to wszelkie funkcje, które są akcelerowane przez ten układ, a jest ich niemało, byłyby realizowane szybciej, a więc za darmo zyskalibyśmy pewną dodatkową wydajność, która może być nam czasami potrzebna. W przypadku tego układu dodatkowo do overclockingu zachęca nas jeszcze łatwość, z jaką możemy tego dokonać. Układ RA8875 dysponuje dwoma rejestrami konfiguracji zegarów. Przy pomocy bitów konfiguracyjnych tych rejestrów możemy uzyskiwać dodatkowe podziały zegara lub też jego multiplikację dzięki wbudowanej pętli PLL. Powoduje to, że możemy dosyć elastycznie zmieniać taktowanie. Jednakże zmieniając częstotliwość zegara systemowego musimy pamiętać o jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy. Ten zegar systemowy jest także wykorzystywany do tworzenia zegara taktującego transmisję danych do matrycy LCD, czyli tak zwanego zegara Pixel Clock. Dane o kolorach są przesyłane do matrycy LCD w sposób synchroniczny w takt zegara właśnie Pixel Clock. I z tego wynikają pewne konsekwencje, mianowicie w zależności od rozdzielczości matrycy optymalna częstotliwość Pixel Clock może być różna. Jeżeli ją przekroczymy, to w tym momencie matryca może się nie wyrabiać, co będzie prowadzić do powstawania różnych artefaktów. Z kolei kiedy Pixel Clock będzie miał zbyt niską częstotliwość, może to zmniejszyć frame rate, ale poniżej pewnej częstotliwości krytycznej dochodzi dodatkowo do przyspieszonej degradacji matrycy. A więc widzimy, że Pixel Clock musi mieścić się w pewnych granicach wyznaczonych przez producenta matrycy. Optymalna częstotliwość Pixel Clock zależy od rozdzielczości matrycy i na przykład dla matrycy, którą ja używam, rozdzielczości 800 na 480 pikseli, tak jak widzicie w tej tabeli, optymalna wartość dla tego zegara wynosi 30 do 33 MHz. W przypadku matryc o niższej rozdzielczości ta optymalna częstotliwość również jest niższa. Jak więc widzimy, zmieniając częstotliwość zegara systemowego, musimy zadbać o to, aby częstotliwość Pixel Clock ciągle mieściła się w granicach tolerancji naszej matrycy. Możemy tego dokonać dzięki obecności jeszcze trzeciego rejestru, który zawiera z kolei dzielnik dla zegara Pixel Clock. Jak widzimy, możemy sobie częstotliwość zegara systemowego podzielić przez 1, 2, 4 lub 8, otrzymując zegar taktujący transmisję danych do naszej matrycy LCD. W efekcie wydaje się, że przetaktowywanie tego układu powinno być bardzo łatwe.
No więc spróbujmy go przetaktować. Ja na początek spróbuję go przetaktować dwukrotnie, a więc ta częstotliwość podstawowa będzie wynosić 120 MHz. Jak widzicie, w tym celu muszę tylko zmienić standardowy podział zegara systemowego. Zmieniam tutaj dzielnik w rejestrze z przez 4 na przez 2. W efekcie zegar systemowy będzie miał częstotliwość 120 MHz. Oczywiście odpowiednio też adiustuję pixel clock, tak żeby on wynosił ciągle 30 MHz. No i co się okazuje? Bingo! Wszystko wydaje się, że pięknie działa. Mam stabilny obraz, wszystkie funkcje działają poprawnie. No to spróbujmy iść za ciosem i zwiększyć częstotliwość taktowania do 240 MHz. No jak widzimy, przy 240 MHz sytuacja już nie wygląda pięknie. Układ jakoś tam działa, aczkolwiek uzyskany efekt trudno nazwać efektem pożądanym. W związku z tym możemy przyjąć, że zdecydowanie 240 MHz to jest za dużo, a więc spróbujmy coś pomiędzy. No więc spróbujmy z zegarem 180 MHz, to tylko wymaga kosmetycznych zmian w dzielnikach, tak jak tutaj widzicie. No i oczywiście dostosowania pixel clock, w tym wypadku on będzie trochę niższy, ponieważ nie da się go idealnie dobrać. No i zobaczmy, jaki mamy efekt. Jak widzimy, układ działa, wydaje się, że działa fantastycznie, a więc jest dobrze. No to spróbujmy wycisnąć jeszcze troszeczkę więcej. Ja sobie tutaj na tapetę wziąłem kolejną częstotliwość 190 MHz. W tym przypadku widzimy, że układ jakoś tam działa, mamy wyświetlany obraz, aczkolwiek ten obraz nie wydaje się być stabilny i tu może powstać pytanie, czy ta niestabilność nie wynika czasem z tego, że mamy zbyt niskie pixel clock. Ale widzimy także, że oprócz tych drgań występują także artefakty związane z uszkodzeniem zawartości pamięci wideo RAM. A więc problem jest poważniejszy, no i wydaje się, że te 190 MHz to jest zdecydowanie za dużo. Co ciekawe, jeśli ten układ wyłączę i pozwolę mu przez chwilę ochłonąć, a następnie wyłączę go ponownie, to przez kilka, kilkanaście sekund on działa poprawnie nawet przy 190 MHz. Z tego wniosek taki, że gdybym go schłodził, to prawdopodobnie uzyskałbym stabilną pracę przy tej częstotliwości, a być może nawet większej, ale oczywiście sensu by to nie miało żadnego. Podsumowując, udało nam się bez problemu uzyskać trzykrotne przetaktowanie naszego układu. Pytanie, czy to się w jakiś sposób przekłada na jego wydajność. Rzućcie okiem na te filmiki, które tutaj macie poniżej. Część tych filmików była nagrana przy częstotliwości zegara systemowego wynoszącej 60 MHz, a część przy częstotliwości zegara systemowego wynoszącego 120 MHz. Widzicie różnicę? Rzućmy okiem na benchmarki. Tutaj widzimy wyraźnie zależność pomiędzy częstotliwością taktowania a szybkością wykonywania podstawowych operacji. I widać wyraźnie, że jeżeli zwiększyłem tą częstotliwość taktowania do 180 MHz, to czas wykonywania tych akcelerowanych operacji skrócił mi się trzykrotnie. A więc wydaje się, że jest o co walczyć. Oczywiście ja nikogo nie namawiam do przetaktowywania. Osobiście uważam, że jest to głupi pomysł, może być to traktowane wyłącznie jako ciekawostka.
No to przejdźmy do tego mojego najważniejszego celu, dla którego stworzyłem ten odcinek, a więc nauczenia się czegoś nowego. Czego mogliśmy się nauczyć z tego przetaktowania? Rzućmy okiem na ten prosty przykład. Ja w nim używam mikrokontroler atmega 4809, dlatego że akurat taki wyciągnąłem, grzebiąc w mojej szufladzie. Ten mikrokontroler na płytce Curiosity Nano jest taktowany standardowo zegarem o częstotliwości 20 MHz, ale domyślnie włączony jest preskaler, który dzieli ten zegar przez 6, a więc tak naprawdę taktowanie wynosi 3 z hakiem MHz. I przy takim taktowaniu ten mój przykładowy program działa idealnie, za każdym razem wszystko działa fantastycznie. Ale jeżeli zmienię preskaler zegara i taktowanie Atmegi będzie teraz wynosiło dokładnie 20 MHz, to zauważyłem, że co któreś włączenie powoduje nieprawidłową inicjalizację kontrolera graficznego i w efekcie cały program przestaje działać. Powstaje pytanie, dlaczego tak się dzieje. Pierwsze podejrzenie to oczywiście, że układ się nie wyrabia czasowo. Zerknijmy do noty katalogowej, gdzie mamy w tabeli pokazane timingi dla interfejsu równoległego, który wykorzystuję, i widzimy, że tutaj okres zapisu lub odczytu wynosi 50 nanosekund. A więc przy mikrokontrolerze, który jest taktowany zegarem 20 MHz, kiedy właśnie okres wynosi 50 nanosekund, wszystko powinno być ok, ale najwyraźniej ok nie jest. Dlaczego? Dzieje się tak dlatego, że noty katalogowe musimy umieć czytać i musimy zwracać uwagę na pewne szczegóły. Jak popatrzymy sobie na kolejnej stronie tej noty katalogowej, to mamy tutaj na wykresach pokazane, że co prawda te timingi są takie jak w pokazanej wcześniej tabeli, ale pomiędzy kolejnymi operacjami dostępu do pamięci wideo RAM powinno upłynąć co najmniej 5 okresów zegara systemowego. Ponieważ mój zegar systemowy ma częstotliwość 60 MHz, w związku z tym po podzieleniu tego przez 5 uzyskuję 12 MHz i to jest maksymalna częstotliwość, z jaką mogę dokonywać operacji dostępu do rejestrów lub pamięci układu RA8875. Ponieważ ja to robię szybciej, wobec tego czasami układ się nie wyrabia i stąd też to okresowe, nieprzewidywalne działanie. Jakie mamy możliwe rozwiązania tego problemu? No jest ich co najmniej kilka. Pierwsze, proste, to jest zwolnienie częstotliwości taktowania mojego mikrokontrolera. No ale w tym momencie to się odbija na ogólnej wydajności tego systemu. Druga możliwość to jest na przykład przyspieszenie zegara systemowego w kontrolerze RA8875, a więc w tym wypadku niestety jego przetaktowanie. Zauważmy, że w przypadku układu RA, który przetaktowałem do 120 MHz, w tym momencie te 5 okresów to już będzie 24 MHz, a więc w efekcie mój mikrokontroler pracujący z częstotliwością 20 MHz będzie mógł bez problemu dokonywać zapisów. I zauważcie, że rzeczywiście w przypadku przetaktowania układu RA ten układ za każdym razem działa stabilnie i poprawnie inicjalizuje mój kontroler. No ale oczywiście nie tędy droga. Trzecia możliwość, najlepsza, czyli porządnie napisać procedury dostępu do tego układu, dodając dodatkowe na przykład instrukcje NOP, które wprowadzą pewne opóźnienie wymagane przez ten układ. Wspominam o tym ograniczeniu z jeszcze jednego powodu, mianowicie to samo ograniczenie będzie dotyczyć interfejsu szeregowego SPI. Jak popatrzymy sobie do tej kolejnej tabeli, to widzicie, że mamy tutaj pewne ograniczenia co do czasów trwania zegara SCK, I tutaj zarówno wysoki poziom logiczny, jak i niski poziom logiczny tego zegara powinien wynosić co najmniej półtorej okresu zegara systemowego. Z tego wniosek, że cały okres zegara SCK musi wynosić co najmniej 3 okresy zegara systemowego, a więc maksymalne taktowanie SPI może wynosić 20 MHz, czyli całkiem nieźle. Jest tylko jeszcze jeden problem. Mamy tutaj jeszcze tylko małe dodatkowe ograniczenie na sygnał CS, a mianowicie stan wysoki sygnału CS musi wynosić co najmniej 5 okresów zegara systemowego, a więc możemy transmitować z odpowiednią maksymalną częstotliwością nawet 20 MHz pod warunkiem zachowania odpowiednich odstępów w przypadku, kiedy okresowo stan sygnału CS zmienia stan na wysoki. I tutaj analogicznie w przypadku, gdybyśmy na przykład zastosowali matrycę o niższej rozdzielczości, w efekcie zmusiłoby nas to do obniżenia częstotliwości zegara systemowego, no to maksymalne taktowanie zarówno interfejsu SPI, jak i interfejsu równoległego uległoby proporcjonalnemu obniżeniu. Stąd też musimy pamiętać, że w przypadku użycia matryc o niższej rozdzielczości lepiej nam zostawić tą częstotliwość zegara systemowego maksymalnie wysoką, a wymagany pixel clock otrzymać w wyniku odpowiedniego podziału właśnie w tym rejestrze, o którym Wam wcześniej wspominałem. Ten problem, o którym Wam mówię, jest problemem bardzo uniwersalnym i tak naprawdę dotyczy on także wszystkich innych kontrolerów, tych, które wcześniej omawiałem w tym cyklu poświęconym kontrolerom lcd-tft. Częstotliwość zegara systemowego wpływa na maksymalną częstotliwość taktowania interfejsu SPI albo możliwość przesłania danych interfejsem równoległym. W przypadku tych wcześniej omówionych kontrolerów one były podłączone do matrycy o rozdzielczości QVGA i tam zazwyczaj nie mieliśmy aż tak dużych możliwości kombinowania z zegarami, ale także istniały możliwości na przykład zmieniania częstości tego zegara podstawowego i w efekcie zmiany frame rate'u. No i co z tego wynika? Widzimy wyraźnie, że jeżeli zwiększymy tą częstotliwość zegara podstawowego, czyli w efekcie też zwiększymy przy okazji frame rate, to w efekcie zyskujemy także możliwość używania wyższej częstotliwości taktowania na przykład interfejsu SPI, a więc szybszego przesyłania danych. Wobec tego czasami warto przyjrzeć się właśnie tym rejestrom konfiguracji zegara, dlatego że one dają nam pewne możliwości optymalizacji, przyspieszania wymiany danych pomiędzy MCU a kontrolerem graficznym, niekoniecznie wykorzystując w tym celu przetaktowywanie, prawda? Możemy ciągle ten zegar zwiększać bezpiecznie w ramach limitów udostępnionych nam przez producenta układu.